Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego podcastu. Ja nazywam się Marta Skoczeń i jestem dietetykiem i psychodietetykiem. Jako dietetyk specjalizuję się głównie w pracy z kobietami z różnego rodzaju problemami hormonalnymi, jak na przykład zaburzenia miesiączkowania, problemy z płodnością, zespół policystycznych jajników, także problemy z tarczycą, niedoczynność tarczycy, Hashimoto, również zaburzenia gospodarki cukrowej, insulinooporność, cukrzyca, a także problemy z nadwagą i otyłością. Natomiast jako psychodietetyk naprawiam relacje z jedzeniem i z własnym ciałem. I myślę, że dzisiaj chcę poruszyć temat zarówno z zakresu dietetyki, takiej dietetyki klinicznej, jak i też psychodietetyki, bo chcę konkretnie poruszyć takie wąskie dosyć zagadnienie ferrytyna i ciąża. I mimo że to jest wąski temat i trochę taki szczegółowy, to jednak mający naprawdę bardzo duże znaczenie, zarówno dla kobiety, która przygotowuje się do ciąży, która stara się o dziecko, dla pary, która stara się o dziecko, jak i w trakcie ciąży, jak i też po urodzeniu dziecka i właśnie zarówno dla matki, jak i dla dziecka. Więc myślę, że ten temat jest bardzo, bardzo ważny dla wielu osób, bo też nawet jak panie do mnie się zgłaszają na współpracę długoterminowe i pracujemy przez dłuższy okres czasu właśnie po to, żeby przygotować się do ciąży, albo żeby tutaj nauczyć się odpowiednio odżywiać w trakcie ciąży, czy może tutaj, żeby zadbać o siebie i swoje odżywianie po urodzeniu dziecka, w trakcie karmienia piersią, żeby zadbać o te wyniki badań, swoje samopoczucie, ale też i o zdrowie dziecka. Tutaj nawet też ja, planując swoją ciążę, bardzo mi zależało, żeby dobrze się przygotować do ciąży. Jako dietetyczka wiem, jak dużą rolę odgrywa zadbanie o siebie, o swoje odżywianie, o suplementację w trakcie przygotowania się do ciąży, w ciąży i podczas karmienia piersią. I jednym z tych bardzo ważnych elementów jest właśnie zadbanie o dobry poziom ferrytyny. I chciałam ten odcinek właśnie poświęcić temu szczególnemu tematowi, bo też wiele pań właśnie, które stara się o dziecko, zgłasza się do mnie na konsultacje, żeby dobrze przygotować się do tej ciąży i żeby właśnie zadbać o ten dobry poziom ferrytyny już przed ciążą. I też jeśli chodzi też o tą ferrytynę, to ona ma duże znaczenie dla zdrowia i rozwoju dziecka, ale też ma duże znaczenie dla samopoczucia kobiety, dla jej zdrowia w trakcie ciąży czy po ciąży. Więc myślę, że ten temat jest bardzo ważny dla wielu osób i może gdy właśnie znasz kogoś bliskiego, kto właśnie jest w trakcie przygotowań do ciąży, kto może jest w ciąży, a może karmi już piersią, czy po prostu jest już po urodzeniu dziecka i chce zadbać o siebie, to bardzo polecam, żeby podesłać ten odcinek podcastu, bo niestety wciąż jeszcze mało osób wie, jak ta ferrytyna jest ważna i jak zadbać o nią w prawidłowy sposób. I zanim tutaj już szczegółowo omówię temat ferrytyny w ciąży, przed ciążą, w trakcie ciąży, To na początek małe ogłoszenie, bo aktualnie do 25 września trwa promocja na mój kurs o tym, jak skutecznie podnieść poziom ferrytyny. Jeśli tutaj mnie regularnie obserwujesz, regularnie słuchasz moich podcastów, regularnie tutaj czytasz mnie w mediach społecznościowych czy na blogu, wiesz, że ja naprawdę bardzo, bardzo rzadko robię promocje na swoje różne produkty, kursy, e-booki. Te promocje zdarzają się niesamowicie rzadko i właśnie teraz jest promocja na mój kurs o tym, jak skutecznie podnieść poziom ferrytyny. Jest to jedyna promocja w tym roku. W tym roku na pewno już nie będzie żadnej kolejnej promocji na Black Friday, na jakieś różne inne okazje, święta i tak dalej. Więc jeśli Ty zmagasz się z niską ferrytyną i chciałabyś lepiej zadbać o swoją ferrytynę, podnieść ją trwale i skutecznie, to naprawdę polecam Ci dołączenie do mojego kursu online. Do tego kursu online już dołączyło, skorzystało z niego prawie że 100 osób, więc tutaj bardzo, bardzo dużo. Jest to jeden właśnie z najpopularniejszych moich kursów, cieszący się największym zainteresowaniem, ale też zbierający takie pozytywne opinie uczestniczek, że właśnie dzięki temu kursowi, dzięki temu, że wdrożyły tą wiedzę, że ją praktykowały, to ich wyniki badań i samopoczucie znacznie się poprawiły. A w tym kursie naprawdę łączę taką wiedzę z praktyką. Jest wiele też takich praktycznych ciekawostek, praktycznych przykładów, materiałów, są przepisy, są tutaj konkretne schematy działania. Ten kurs to naprawdę świetna praktyka i edukacja w jednym, bo dzięki niemu naprawdę można się super samodzielnie nauczyć działać, żeby po pierwsze tą ferrytynę podnieść, a po drugie, żeby właśnie trwale i skutecznie utrzymywać ją na odpowiednio wysokim poziomie. Więc tutaj myślę, że o tym kursie opowiem jeszcze więcej na koniec podcastu, natomiast teraz po prostu chciałam Cię poinformować, że ten kurs jest w promocji. W opisie tego podcastu znajdziesz link do tego kursu. Możesz po prostu kliknąć w ten link, zapoznać się szczegółowo z kursem. Jeśli poczujesz, że jest dla Ciebie, że chcesz z niego skorzystać, że chcesz podnieść swoją ferrytynę, lepiej zadbać o swoje wyniki badań, to zachęcam Cię, żeby dołączyć teraz do tego kursu w tej promocyjnej cenie, bo naprawdę prędko, na pewno nie w tym roku, prawdopodobnie dopiero za rok pojawi się kolejna promocja. Natomiast teraz przechodzimy już do dzisiejszego tematu, koniec ogłoszeń. I może nie powinnam już tego przypominać, ale jednak lubię, jak wszystko jest takie uporządkowane. Na początek naprawdę jeszcze 2-3 zdania w ogóle o tym, czym jest ferrytyna. Chcę tu bardzo podkreślić, że ferrytyna to białko. Białko, które magazynuje żelazo w organizmie. Jest to zapas żelaza w organizmie. I ja bardzo lubię te porównanie, bo żelazo i ferrytynę można porównać do lodówki i zamrażarki. Żelazo to lodówka, czyli takie bieżące potrzeby, a ferrytyna to zamrażarka, czyli właśnie ten magazyn, zapas na wypadek różnych sytuacji.
I żelazo jest niezbędne do produkcji hemoglobiny, która transportuje tlen do tkanek, w tym do rozwijającego się płodu. I ferrytyna jest bardzo ważnym wskaźnikiem laboratoryjnym, który informuje najwcześniej o zmniejszaniu się ustrojowych zapasów żelaza. To ona obniża się jako pierwsza. Ferrytyna pomaga właśnie zdiagnozować utajoną anemię z niedoboru żelaza. Utajonego niedoboru żelaza nie widać w morfologii, nie widać w poziomie żelaza we krwi. Pierwszym parametrem mówiącym o tym, że właśnie zapasy żelaza są wyczerpane, jest właśnie ferrytyna, dlatego warto ją badać. Dopiero z czasem obniża się żelazo czy parametry czerwonokrwinkowe w morfologii. I tu jeśli chodzi o ciążę, to o niedokrwistości w ciąży mówimy, gdy poziom hemoglobiny spada poniżej 11 w każdym trymestrze ciąży oraz poniżej 10 w połogu. Z kolei niedokrwistość u kobiet, które nie są w ciąży, diagnozuje się, gdy hemoglobina jest poniżej 12. Jednak zarówno będąc w ciąży, jak i bez ciąży ważna jest nie tylko morfologia, nie tylko hemoglobina, nie tylko żelazo, ale także właśnie ferrytyna, która niestety często jest rzadko badana, rzadko zlecana i rzadko sprawdzana. W ogóle możesz dać mi znać w komentarzu, czy jeśli tutaj byłaś w ciąży, czy może jeśli starasz się o dziecko, to czy w ogóle badałaś ferrytynę, czy miałaś takie zalecenie od lekarza, który Cię prowadzi, który się tobą opiekuje. Jestem bardzo ciekawa, daj znać w komentarzu, bo jak do mnie zgłaszają się pacjentki, jak współpracujemy razem, to niestety mało która miała zleconą ferrytynę, żeby ją sprawdzić w trakcie ciąży. Ja na szczęście miałam to szczęście, że byłam pod opieką lekarza w trakcie ciąży, który zlecał mi ferrytynę i sprawdzał tą ferrytynę, czy ona jest na odpowiednim poziomie. I tutaj praktycznie przez całą ciążę ta ferrytyna była bardzo ładna, dopiero już na samej końcówce spadła mi zbyt nisko, więc tutaj włączyliśmy małą dawkę suplementacji żelaza właśnie podczas mojej ciąży. I teraz tak, jaki jest w ogóle dobry poziom ferrytyny w ciąży? Kobiety, które planują ciążę, myślą o dziecku, powinny już na tym etapie zadbać o dobry poziom ferrytyny. W ogóle ja należę do tych osób, które lubią być dobrze przygotowane. I zawsze to też powtarzam moim pacjentkom. Jeśli myślą o ciąży, nawet w perspektywie roku, w perspektywie 6 miesięcy, kilku miesięcy, to warto mieć na uwadze to, żeby tak już naprawdę te 6 miesięcy przed, a ostatecznie już te 3 miesiące przed, naprawdę zacząć takie dobre przygotowania, jeśli chodzi o kwestię zajścia w ciążę, zrobienie kompletnych badań, żeby po prostu tutaj sprawdzić, w jakim stanie jest nasz organizm. I tutaj wykonanie badań profilaktycznych w trakcie planowania ciąży według mnie jest bardzo ważne, bo lepiej się dobrze przygotować niż się zaskoczyć i właśnie w tym warto sprawdzić poziom ferrytyny.
I u kobiet planujących ciążę i będących już w ciąży poziom ferrytyny powinien wynosić przynajmniej 60. I też w rekomendacjach Polskiego Towarzystwa Ginekologów i Położników w czasie ciąży za prawidłowy uznaje się poziom ferrytyny 60. I też może to być właśnie punkt odniesienia, do jakiej wartości dążyć w okresie starań o dziecko. I też tu prawdopodobieństwo wystąpienia anemii z niedoboru żelaza w ciąży jest mniejsze, jeśli właśnie stężenie ferrytyny wynosi tak około już 60-70. Z kolei też u kobiet w ciąży bez niedokrwistości ze stężeniem ferrytyny poniżej 60 po 16 tygodniu ciąży zaleca się włączenie suplementacji żelaza. Z kolei u kobiet z jawną niedokrwistością należy podawać większą dawkę żelaza niż u kobiet z niedoborem żelaza bez towarzyszącej niedokrwistości. Dlatego też właśnie uważam, żeby regularnie wykonywać badania, żeby w odpowiednim momencie po prostu podjąć takie właściwe działania, żeby wyłapać ten odpowiedni moment, kiedy należy tutaj właśnie mocniej działać. I tak jak sama tutaj widzisz, takie zabezpieczenie się, uregulowanie swoich wyników badań, dobre odżywienie siebie przed ciążą naprawdę ma duże znaczenie właśnie pod tym kątem, jak my będziemy się czuły w ciąży i jak będzie się rozwijało nasze dziecko. I też jak w ogóle ferrytyna wpływa na ciążę, na matkę i na rozwój dziecka. I tu ferrytyna jest naprawdę niezwykle ważna w ciąży ze względu na jej taką kluczową rolę w magazynowaniu i regulacji poziomu żelaza, które jest niezbędne i dla matki, i dla rozwijającego się dziecka. W ogóle w czasie ciąży zapotrzebowanie na żelazo znacznie wzrasta, ponieważ jest ono niezbędne do produkcji hemoglobiny dla matki, ale też właśnie i dla dziecka, która to transportuje tlen w naszym organizmie. W ciąży zwiększa się objętość krwi matki, co wymaga większej ilości żelaza. Dziecko potrzebuje żelaza do własnego rozwoju, szczególnie dla tworzenia krwinek czerwonych i prawidłowego funkcjonowania układu krwionośnego. Odpowiedni poziom ferrytyny wskazuje właśnie na dostateczne zapasy żelaza, które mogą być wykorzystane w razie potrzeby. Teraz porozmawiajmy sobie o konsekwencjach niskiej ferrytyny, anemii właśnie dla kobiet ciężarnych, kobiet w ciąży. I tu można wymienić ryzyko przedwczesnego porodu i zwiększenia takich komplikacji porodowych. Też większa podatność na różne infekcje. Niedobór żelaza i ferrytyny osłabia układ odpornościowy i w ogóle też na ten temat nagrałam oddzielny odcinek podcastu Ferrytyna a odporność i jeśli go jeszcze nie słuchałaś, to bardzo Ci polecam.
Dalej, wśród konsekwencji niskiej ferrytyny w ciąży wymienia się zmęczenie, osłabienie. Anemia może się właśnie objawiać takim chronicznym zmęczeniem, osłabieniem, zawrotami głowy, powoduje też trudności z wykonywaniem codziennych czynności, co właśnie negatywnie wpływa na jakość życia ciężarnej. I w ogóle ciąża to jest takie duże wyzwanie dla naszego organizmu. W ogóle kobieta w ciąży może czuć się bardzo różnie, może tutaj mieć wiele różnych dolegliwości. Ja naprawdę przez ciążę miałam wiele takich, że tak powiem, negatywnych objawów, bo większą część ciąży na początku miałam okropne nudności, mdłości, wymioty. Z kolei w późniejszej okresie ciąży męczyła mnie zgaga i refluks, więc ciążę przechodziłam trochę średnio. I właśnie jeśli kobieta ma tyle różnych objawów związanych po prostu z samym faktem bycia w ciąży, to jak dojdą jeszcze objawy właśnie niskiej ferrytyny, to naprawdę może być ciężko funkcjonować w ciągu dnia. Dlatego warto już wcześniej o tym pomyśleć. Dalej, wśród konsekwencji wymienia się problemy z sercem. Anemia z niedoboru żelaza może powodować przyspieszone bicie serca, co jest wynikiem wysiłku organizmu próbującego dostarczyć odpowiednią ilość tlenu do tkanek. Też odpowiednie zapasy żelaza w ciąży sprzyjają regeneracji organizmu matki po porodzie i zapobiegają poporodowej anemii. Więc właśnie ja tutaj, tak jak mówię, lepiej zapobiegać niż leczyć. Lepiej już o czymś pomyśleć na wcześniejszym etapie, niż właśnie później zmagać się z różnymi negatywnymi konsekwencjami. Dalej też niski poziom żelaza może wpływać na produkcję mleka matki, co może utrudniać karmienie piersią i dostarczenie niezbędnych składników odżywczych dziecka. Więc jak widzisz, tych konsekwencji niskiej ferrytyny, anemii dla kobiety w ciąży jest sporo. Jedne są bardziej poważne, inne mniej poważne. Ja tutaj też wymieniłam tych konsekwencji kilka, a tak naprawdę jest ich sporo więcej. Natomiast teraz jakie są konsekwencje niskiej ferrytyny dla dziecka? I tu można wymienić między innymi to, że niedobór żelaza może prowadzić do niskiej masy urodzeniowej dziecka i prowadzić do dalszych problemów zdrowotnych, przez co też na przykład dziecko może wymagać specjalistycznej opieki po narodzinach. Też niska ferrytyna, anemia może powodować niedostateczne dotlenienie. Właśnie anemia u matki może prowadzić do zmniejszonego dostarczenia tlenu do płodu, co może wpływać na rozwój narządów i tkanek, w tym też między innymi mózgu. Dalej też dzieci urodzone przez mamę z anemią mogą mieć opóźnienia w rozwoju fizycznym, motorycznym, poznawczym. Żelazo jest naprawdę ważne dla rozwoju naszego mózgu. I dzieci, które doświadczyły niedoboru żelaza w życiu płodowym, mogą mieć później trudności w nauce i rozwijaniu umiejętności poznawczych w późniejszym życiu. I też zwiększone ryzyko anemii u noworodka, bo niedobór żelaza w ciąży może przełożyć się na anemię Może przełożyć się na anemię i niedobór żelaza u noworodka i po prostu w dalszym rozwoju. I też niska ferrytyna w ciąży może zwiększać ryzyko problemów w funkcjonowaniu układu odpornościowego i zwiększać podatność na infekcje. Tak jak właśnie u kobiety ciężarnej, tutaj żelazo pod kątem odporności jest bardzo, bardzo ważne. I tu mówię też o konsekwencjach niskiej ferrytyny, anemii dla kobiety w ciąży, mówię o konsekwencjach właśnie dla dziecka. I nie robię tego absolutnie po to, żeby tutaj Cię straszyć, żeby Cię przestraszyć, dodatkowo zestresować, jeśli na przykład jesteś w ciąży, bo stres kobietom w ciąży też nie jest polecany. To absolutnie chcę, żebyśmy się dobrze zrozumiały. Ja absolutnie nie chcę Cię straszyć, nie chcę, żebyś teraz panikowała, żebyś tutaj pochopnie włączyła jakieś działania. Po prostu chcę zwiększyć świadomość, bo też niestety mało się o tym mówi. Też jak panie do mnie przychodzą na konsultacje, na przykład rozmawiamy na te tematy, to na przykład czują taki duży żal, że nikt ich o tym nie poinformował, nikt im o tym nie powiedział. Więc ja nagrywam ten podcast po prostu czysto informacyjnie, żeby zwiększyć świadomość, że jeśli kto może, jest w odpowiednim czasie, w odpowiedniej sytuacji ten podcast słucha, no to właśnie jest w tym dobrym momencie, gdzie może zaopiekować się tą ferrytyną, poprawić swoje wyniki badań. Natomiast jeśli urodziłaś już dziecko, nie wiedziałaś o tym w ciąży, nie wiedziałaś o tym na etapie planowania ciąży, to absolutnie nie chcę Cię zestresować, nie chcę Cię przestraszyć, że z Tobą, że z dzieckiem będzie coś nie tak, bo ja tutaj opowiadam o tym, że te konsekwencje mogą się pojawić, natomiast w każdej sytuacji też może być inaczej. Natomiast też jeśli nie wiedziałaś o tym na etapie planowania ciąży, czy w ciąży, a jesteś już po urodzeniu dziecka, czy może niedawno urodziłaś to dziecko, to zachęcam Cię po prostu do kontrolnego zrobienia badań, do kontrolnego zrobienia morfologii żelaza, ferrytyny, zobaczeniu, jaka ta ferrytyna jest, czy do kontrolnego zbadania po prostu tych badań u dziecka, żeby zobaczyć, w jakiej sytuacji jest dziecko. Na tym etapie też można bardzo fajnie już zadziałać, jeśli wyjdą jakieś niedobory, jeśli wyjdą jakieś problemy, to też można bardzo fajnie zadziałać, a nie na przykład czekać kilka, kilkanaście lat, zanim pojawią się jakieś kolejne problemy. Więc powtarzam, żebyśmy się dobrze zrozumiały, absolutnie nie chcę straszyć, chcę pomóc, chcę zwiększać świadomość i mam nadzieję, że tutaj dobrze się zrozumiemy. I teraz też często dostaję takie pytanie, czy suplementacja żelaza w ciąży jest bezpieczna, czy jest potrzebna. Jeśli chodzi o suplementację żelaza w ciąży, to ona jest zazwyczaj bezpieczna i często jest potrzebna, jednak powinna być skonsultowana ze specjalistą, żeby dobrać odpowiednią dawkę, odpowiednią porę i odpowiedni sposób suplementacji. Ważne, żeby ta suplementacja, ta dawka była dostosowana do indywidualnych potrzeb kobiety w ciąży, które mogą być różne w zależności od sytuacji zdrowotnej, od poziomu ferrytyny, od poziomu hemoglobiny we krwi. Ważne jest też regularne robienie badań, żeby monitorować poziom żelaza i ferrytyny we krwi aby uniknąć zarówno niedoboru, jak i nadmiaru żelaza, bo obie skrajności nie są dobre dla nas i dla naszego dziecka. Należy też zwrócić uwagę na dawkę suplementu czy leku z żelazem, bo przyjmowanie zbyt dużej ilości żelaza może prowadzić do dolegliwości takich jak zaparcia, nudności, ból brzucha, a w skrajnych przypadkach może spowodować nawet zatrucie żelazem. Więc tutaj z suplementacją żelaza naprawdę ostrożnie. Często w ciąży ona jest potrzebna. Tak jak też ja mówiłam już na końcówce ciąży, też włączyłam suplementację żelazem. Natomiast tutaj warto to kontrolować ze specjalistą. Ciąża to jest szczególny stan, kiedy myślimy nie tylko o sobie, ale też o naszym dziecku, więc nie robimy niczego pochopnie. Natomiast też chcę jeszcze zaznaczyć, że suplementacja żelaza może powodować ciemniejsze czy nawet czarne stolce, co z kolei jest normalnym i nieszkodliwym efektem ubocznym. Dodatkowo też suplementacja żelaza może zwiększać, nasilać zaparcia u kobiety ciężarnej, więc warto zwrócić na to uwagę. I tak jak też mówiłam, badaj ferrytynę w ciąży, nawet jeśli lekarz Ci nie zleca. Mi lekarz w ciąży zlecił badanie ferrytyny chyba 2 razy, też chyba sama sobie ze 2 razy zbadałam dodatkowo, nawet jak mi nie zlecił, bo po prostu chciałam dokładniej wiedzieć, jak wygląda sytuacja i chciałam trzymać rękę na pulsie, takie już trochę, że tak powiem, zboczenie zawodowe, że czasami jak się zbyt dużo wie, to jest trudniej. Natomiast tutaj zachęcam Cię, jeśli tutaj nawet lekarz nie zlecił, jesteś na etapie planowania ciąży, w ciąży, po ciąży, w połogu, później już na dalszym etapie po urodzeniu dziecka, badaj tą ferrytynę dla własnego zdrowia. I tutaj też mówiłam, żeby nie przesadzić z nadmierną suplementacją żelaza, bo tak jak też wspomniałam, suplementacja żelazem w ciąży jest często potrzebna i wskazana. Jednak podkreślę raz jeszcze, że warto to robić rozsądnie i pod opieką specjalisty. Suplementacja bez wskazań, źle dobrana, w nadmiarze, może prowadzić do nadmiaru żelaza w organizmie, co może być toksyczne i dla matki, i dla dziecka. I tu jeszcze kilka słów, do czego może prowadzić nadmiar żelaza, żeby to tak podsumować. Nadmiar żelaza może powodować dolegliwości żołądkowo-jelitowe. Suplementy żelaza mogą właśnie powodować zaparcia, bóle brzucha, biegunki, nudności, wymioty. W przypadku wystąpienia tych objawów, i one są bardzo uciążliwe, warto się skonsultować z lekarzem w celu dostosowania dawki lub zmiany formy suplementu. Uszkodzenie wątroby. Kolejnym tutaj skutkiem może być uszkodzenie wątroby. Przewlekły nadmiar żelaza właśnie może prowadzić do marskości wątroby.
Też mogą pojawić się problemy z sercem. Nadmiar żelaza może prowadzić do kardiomiopatii i arytmii. Zbyt duża ilość czy zbyt duża dawka żelaza może prowadzić do ostrego zatrucia żelazem i stanów zapalnych, a tutaj w trakcie ciąży nie jest to wskazane. Też nawet są takie dane i przesłanki, że nadmierna suplementacja, przesadzenie z żelazem może sprzyjać rozwojowi insulinooporności i zmniejszenia sekrecji insuliny przez trzustkę. Też może sprzyjać cukrzycy ciążowej i też może powodować zwiększone ryzyko stanu przedrzucawkowego, zwłaszcza u kobiet suplementujących żelazo przed 16 tygodniem ciąży bez obniżenia hemoglobiny. Więc tutaj jak widzisz, zbyt niski poziom ferrytyny, anemia, niedokrwistość w ciąży negatywnie wpływają na matkę i dziecko, ale też przesadzenie w drugą stronę, nadmiar żelaza, zbyt duża dawka, zbyt duża ilość, zbyt długa suplementacja żelazem też może dawać szereg negatywnych konsekwencji dla matki i dziecka. Więc tak jak już raz powiedziałam, ciąża jest szczególnym stanem, nie podejmujemy tutaj pochopnie decyzji, tylko właśnie podchodzimy rozsądnie. Robimy badania, sprawdzamy, w jakiej sytuacji jesteśmy i adekwatnie do sytuacji dobieramy odpowiednie działania. Jak podnieść poziom ferrytyny w ciąży? To ja powtórzę, że jeśli jesteś na etapie planowania ciąży, to już wtedy zadbaj o ferrytynę. Już przed ciążą zadbaj o uzupełnienie tych zapasów, bo później w ciąży będzie Ci o wiele łatwiej. I ja też właśnie tak zrobiłam, że na tutaj etapie przygotowywania się do ciąży, na etapie planowania ciąży bardzo zadbałam o wszystkie swoje wyniki badań. Bardzo zadbałam o hormony tarczycy, o hormony płciowe, bardzo zadbałam o witaminę B12, D3, kwas foliowy, ferrytynę. Jesteś na tym etapie, to jesteś w fajnym momencie, gdzie możesz fajnie się przygotować i zadbać o te wszystkie wyniki badań. Jeśli jesteś na późniejszych etapach, to też zrób badania, sprawdź, na jakich poziomach są poszczególne parametry i wtedy też zadbaj właśnie o to, żeby je poprawić. I tu bardzo ważne jest dbanie o dobrze zbilansowane odżywianie, zawierające produkty bogate w żelazo i przede wszystkim też zadbanie o ich dobre wchłanianie. Bo jak ja to często powtarzam, jesteś nie tylko tym, co jesz, ale jesteś też tym, co wchłaniasz. Więc tu wchłanianie, trawienie, zadbanie o prawidłową pracę układu pokarmowego jest bardzo ważne. I w ogóle też w ciąży należy zadbać o dobrze skomponowane odżywianie, które jest ważne dla przyszłej mamy i dla rozwoju dziecka. Więc tutaj myślę, że te wszystkie informacje, które przekazałam, są dla Ciebie bardzo, bardzo pomocne. Bardzo chciałam podkreślić ten temat ferrytyny i ciąży, tych prawidłowych poziomów, bo też wiele kobiet się do mnie właśnie zgłasza na etapie ciąży czy na etapie przygotowania do ciąży i pyta o tą ferrytynę, więc z tego względu też postanowiłam nagrać odcinek podcastu na ten szczególny temat. I bez względu na to, czy jesteś w ciąży, czy nie jesteś, czy się przygotowujesz do ciąży, czy chcesz mieć dziecko, czy nie chcesz mieć dziecka, ale Twoja ferrytyna jest niska, to dla Twojego własnego zdrowia, dla Twojego własnego samopoczucia po prostu zachęcam Cię, żeby o nią zadbać. I w ogóle daj mi znać w odpowiedzi na ten podcast, w komentarzu, czy ten odcinek podcastu był dla Ciebie pomocny, czy był dla Ciebie wartościowy, czy był ciekawy. Naprawdę nawet nie wiesz, jak bardzo Twoje reakcje, Twoje odpowiedzi, Twoje komentarze są dla mnie ważne. To jest takie ważne docenienie mojej pracy, którą tutaj robię dla Ciebie. Więc będę bardzo wdzięczna za każdy komentarz, każdą informację zwrotną, czy odniesienie się po prostu do tematu, który poruszam w tym podcaście. Natomiast jeśli chcesz lepiej zadbać o swoją ferrytynę, podnieść ją trwale i skutecznie, to bardzo polecam Ci mój kurs online o tym, jak skutecznie podnieść poziom ferrytyny. Tutaj, jeśli właśnie chcesz poznać skuteczne metody i techniki, dzięki którym na stale podniesiesz poziom ferrytyny, jeśli masz dość tego, że suplementacja żelaza działa na chwilę, a potem ferrytyna zaraz znów spada. Jeśli chcesz nauczyć się, jak działać na co dzień, żeby utrzymywać odpowiednio wysoki poziom ferrytyny i czuć się dobrze. Jeśli chcesz może zatrzymać wypadanie włosów, odżywić je, nadać im blasku. Może jeśli chcesz odzyskać swoją energię życiową, motywację do działania, poprawić skupienie, koncentrację, co też przełoży się na lepszą jakość Twojego życia osobistego i zawodowego. A może chcesz poprawić pracę Twojej tarczycy, poziom hormonów tarczycy, co też na przykład przyspieszy Twój metabolizm, czy poprawi samopoczucie. A może chcesz odzyskać siły na aktywność fizyczną, przestać się męczyć szybko. A może chcesz nauczyć się lepiej czytać swoje wyniki badań, żeby nie dać już więcej sobie wmówić, że wszystko jest dobrze, jeśli czujesz się źle. A może chcesz nauczyć się, jak układać codzienny jadłospis bogaty w żelazo i dostosowany do Ciebie bez konieczności trzymania się jakiejkolwiek uciążliwej diety? To w tych wszystkich sytuacjach pomoże Ci mój kurs online o tym, jak skutecznie podnieść poziom ferrytyny. Naprawdę połącz wiedzę z praktyką i przestań kręcić się w kółko. Dodatkowo też myślę, że co ważne dla wielu osób, kurs zawiera przepisy na pyszne, proste i szybkie posiłki bogate w żelazo. W kursie znajdziesz zestaw 25 przepisów na posiłki bogate w żelazo i substancje wspierające jego wchłanianie. Każdy przepis zawiera podaną kaloryczność, zawartość białka, tłuszczu, węglowodanów, podaną zawartość żelaza czy rodzaj żelaza i co wpływa na jego wchłanianie.
Też zawiera wskazówki i ciekawostki, dlaczego tak, a nie inaczej skomponowany jest posiłek, co tu ma znaczenie, jak łączyć składniki, jak dobrze bilansować posiłki. Naprawdę jest to świetna praktyka i edukacja w jednym i dzięki temu samodzielnie nauczysz się bilansować posiłki, zobaczysz, jak to robić dobrze. Dodatkowo wzbogacisz swoje menu w pyszne potrawy, a posiłki nie będą wymagające i czasochłonne w przygotowaniu. To myślę, że tyle o kursie tutaj. Jeśli chcesz lepiej poznać, o czym jest ten kurs, jak wygląda ten kurs, co znajdziesz w tym kursie, to po prostu kliknij w link, który znajduje się w opisie tego podcastu. Natomiast w dzisiejszym odcinku to już wszystko. Bardzo dziękuję Ci, że dotrwałaś do końca, że wysłuchałaś cały ten odcinek podcastu. I co? I słyszymy się w kolejnych odcinkach podcastu, a ja czekam na Twoje komentarze i czekam też na Ciebie w moim kursie, jeśli zmagasz się z niskim poziomem ferrytyny. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach.